Cześć, z tej strony... Cześć, z tej strony Forza Games dwa. Dzisiaj gram w grę Brawl Stars. Na razie gram Bullem duo. W razie czego. Mm, nie, mogę wam powiedzieć, że najpierw to powiem. Wpadajcie na kanał Widzowie Trebare i proszę was, żebyście wpadali, bo coraz mniej osób. Było prawie, nie wiem, chyba z dziesięć osób już było, a jakieś pięć już odeszło. No ja nie wiem, co się dzieje. Możecie zostawić pod tym filmem łapkę w górę i subsk- subskrypcję. Wpadajcie też na kanał Trebarety i też zostawcie u niego łapki w górę. A my, no co, gramy duo, nie? Chwilę sobie poczekamy. Dwie godziny później. O. Dobra i o. Legenda. Możecie pisać nawet, y, jaka dla was jest najlepsza ta. Mm, jakaś legenda może, epic jakiś. Możecie pisać w komentarzach, kto, no, kogo najbardziej lubicie. Ja idę za tym typkiem tutaj, aż go nie mogę znaleźć. Dawaj go. Frank. Ale jak ładnie by mi poszło. Ten w krzaki polas. Masakra. Dobra, trzy, dwa, jeden i się respie. Dobra, on czeka chyba na mnie. Ten Oren. Dobra, tu. Tu są chyba, tak? Bo nie widziałem ich. Tu! Ja ciągle ginę. Albo że mam takie lagi. Albo nie wiem. Albo się mi telefon zacina. O! Leon jest najlepszy. Dla mnie. Dla, ja z legend to lubię Spike'a i Leona. I, no, lubię chyba takie jakby wszystkie. Lubię Tarę, Franka. Mm, kogo tu by można jeszcze powiedzieć, kogo lubię? Tak naprawdę to sam nie wiem, kogo lubię. Wiem, że lubię wszystkie legendy. Mm, lubię Tarę, lubię Franka, lubię Pam, bo Pam jest mega mocna nawet. Yy, kogo tu jeszcze hmm, wymienić? O, zero dziesiątkę już ma. Hmm, nie wiem. Wiem, na razie lubię te postacie. Zaraz wam tu nawet mogę powiedzieć. O kurczę, zginę.
To było wiadomo, że zginę. Na easy wiedziałem, że zginę. Mm. Zginął? Jo. Ile? Plus jeden? No jo, bo tak naprawdę to wszystkich zabijał tam. Mm, Teraz wam powiem, kogo tak naprawdę to bardziej lubię. A, teraz nie, bo wziąłem już tego. To Agn. Mm. Czekamy, czekamy. O, bierz te skrzyneczki. Możecie nawet pisać w komentarzach, jaką najbardziej yy, lubicie mapkę. Czy solo, duo. I jakie lubicie, i jak, jaką byście teraz chcieli grę, bo na razie taki Brawl Stars ciągle. I teraz u mnie jest coś takiego na kanale Jutrebare, to sam wymyśliłem, że jak na przykład zostawicie pod tym filmem dziesięć lajków, lajków, łapek w górę, powiem, to wtedy Trebare na, na przykład u Trebare będzie na przykład piętnaście, a u mnie dziesięć, no ja otwieram wtedy dziesięć tych mm, skrzynek. Nie, no obojętnie, może jak mi się trafi, to me, jo, mega, jo, mega boxa od razu może. Tego. Mm, jakiegoś tam był jakiś box i zapomniałem, jak, jaką on miał tą nazwę. Teraz idziemy. Nie, nie, nie zginę. O, nie, nie znalazł Asior. I na hita. Jest! Dobrze zrobił. O, o i ja. Szkoda, że nie grał tego solo. To już bym go załatwił, tylko jak? On zamiast wziąć tego Power Cubesa, to on go nie bierze. Jaki? Odszedł? Odszedł. Dobra, ja lubię Broka. O, Dynamike'a lubię, Bo, Penny, Carl, Piper, Pam, Franka, Mortis, Tara, Genę tak, tak, no tak na pół. Spike'a, Crow, Crowna i Leona.
Yy... Nie wiem, no ja sobie zagram Coltem. Colt y, jest bardzo dobry na duo, wam mogę powiedzieć. Ma nawet szybko niszczy skrzynki, ma dobry damage. Więc się... Mm, dobra, ja na chwilę włączę przerwę. Dobra, już jesteśmy po przerwie i już gramy duo dalej, duo. Ale nie wiem kim. Hmm. Poco długo nawet nie grałem. No, to gramy właśnie sobie Poco. Już mam nawet Broka. Hmm, ja bym chciał już jakąś legendę. Hmm. No, jedziemy tu na skrzyneczki. Chodź tu pomóc się, Majdo. Ja daję nogę. Bo mnie zaraz załatwi ziomuś. O, jak, jaka bitwa. Oni sami siebie zabili. Wejdę tu na tego Barleya. Nie zginę! Pomóż! Wszyscy mnie atakują! Ile power cubesów! Ja! Ale ile tego tam było? Ja cię. Ile? Zaraz będę miał tego. Jak yy, na pewno jakbyście chcieli... Jak myślicie, że w tu, w tej tu skrzyneczce tu wypadnie Pam, bo tak po, o, ten, my, tak yy, myślę, tak wypadnie, to zostawcie mm, trzydzieści łapek w górę.
Dobra, ja idę dalej lecić. Mm. Bo ja sobie tutaj gram na, to, na tym. Długopisem mi jest tak ciężko. O, teraz tu na przykład, o, teraz trzymam do, du, długopisem. Ciężko idzie. O, na przykład strzela się ciężko. Bardziej się, o, to na przykład teraz już gram rę-, plecami, ale bardziej, bardziej lepiej, trudniej jest długopisem, mogę wam powiedzieć. Ja daję nogę. Ja zawsze idę w krzaki. Mm, I czekamy na nich tutaj. No i kogo ten? Myślałem, że już moje ktoś ten dziabnął. A ja mam kogo? Tego kolega. Hm. A, Karla mam. O nie, Karl. Jak on wziął mojego Power Cubesa, to dostanie Piper jedna. Na hita bym ją wziął, no normalnie na hita. Będą mnie gonić. Ratujcie ziomki. Aha. Super. Plus dwa, no nawet dobrze. Ja biorę teraz sobie Poco, bo nie Poco, tylko tego. Jessie. No, bo ja bardziej muszę po tym, jak może tą rundę wygram, to może będę brał jeszcze znowu raz wezmę tego. Mm. Dobra, we, weź te skrzynki. Dobra, nie, bo to jest po, ta. To jest Pam. No. No. To przegram. Nie, zginę, zginę. Ratunku. Dobra, idziemy na ich.
Koko, jaka dziwaczna nazwa. Dawaj. Ona mnie wzięła. Jessie mnie wzięła. Ja ją zabiłem? O, dobrze nawet. Jak ja już się żyję, ale to jest moja maszyna. Jak mnie na hita. Dawaj ją. O nie, oni tu są w krzakach. Pff, jak mnie na hita wzięli. Nie, no na hita mnie nie wzięli akurat. Ja biorę teraz Broka. A co mi? Wezmę Broka. Skrzyneczka już. Bo ktoś już bił jednego lajka. Że mi już wyskoczyła jedna skrzyneczka. On nie ma nazwy. Prawda? A, wiem. On spację sobie wcisnął na luzie. On mnie wziął i on go. Super nazwa. Mm, dobra, dobra. Kim najlepiej grałem? Hmm. A weźmiemy sobie Colta. Znów albo przegram, albo wygram. No i ciśniemy. O, ko tym. Z Rico.
On się tutaj ogląda. Może Trebare. Na swoim głównym koncie. O nie, on ma powera. Jak mnie nie wziął? Ale jakby... Dobrze, może to widzieliście, ale jak? To się opłaca zrobić w zwolnionym tempie. Ja tam cisnę ich na luzie, nie? Oni wzięli moje ten power cubesy. A może Trebare gra z nami? Uuu, nie ma Trebare. Mm, dobra. Musimy sobie coś zobaczyć. Mm, profil na Trebare. Nie mogę dać mu donata. Nikomu nie mogę dać donata. Ani mu, ani mu, ani mu, ani mu. Bo on akurat ma senior. Ma dziesięć? Ha, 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 ja mam od niego więcej. Bo on kogo nie ma? Rico! On nie ma Rico. Ale mu, a powinien ja mam tego, ale nie wiem właśnie czemu niektórzy tego nie dostają. Nie Dynamike. Nie Dynamike. No co ten Dynamike na mnie dzisiaj? I, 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 i. Zginę. Nie! Weź do Power Cubes. Bramissimo. I minus jeden przez siebie. Jakby on nie zginął. Hmm. Biorę sz... nie tego, tylko Shelly biorę i solo.
Coś później wam pokażę. Coś śmiesznego. Ale to później albo przegram, albo wygram. No ale sztuczka jest jesteś niewidzialny. Dobra, gdzie on jest? Tam był, a ja jakiś tam. Dobra, wi- ja widziałem, że on tam jest. No, normalnie widziałem. O, widać go. Było go widać. No, normalnie było. Chodź tu do mnie, Leon. A ja na niego. Wid- widzę cię. O, przynajmniej trzy pucharki. A nie jakieś dwa. Nuda. Hmm, dobra, idziemy. Co on zrobił? Mnie dziabnął w nos. Nie chcę wiedzieć, ile pucharków mi minęło. Select. Widzisz dziadziula? Właśnie tą skrzynkę na easy było wiadomo. Ten... Ta pucha mama. O nie. Penny. O, Leon. Siema, Leon. O, tu jest Leon.
Kurde. No jak? Na hita Leon by ją wziął. Brawo, ty. Plus dwa, plus dwa, dwa, dwa. No właśnie, mogłem wziąć mikrofon, żeby było lepiej słychać. A. Piper! Jest! Dostałem Piper! Ludzie, dostałem Piper!
This ain't my first rodeo. This ain't my first rodeo.
Piper! Dobra, wiedziałem, że to wyjdzie, nie? I chciałem już wam kończyć właśnie ten odcinek. Więc jak mówię, zostawcie subskrypcję i ileś tam y, y, łapek w górę, żeby był tyle skrzynek, na przykład, nie wiem, pięć zostawicie, to pięć skrzynek było wiadomo. I z, wpadajcie na mojego insta, nie? I do Trebare wpadajcie na kanał, zostawcie też subskrypcję i do niego wpadajcie na Instagrama. Więc ja się żegnam. Pa, pa!